Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na totalnie luźne Q&A. Ostatnio, słuchajcie, trochę mnie dopadła choroba i totalnie szczerze nie miałam mocy, żeby montować film. Mam nagrany, ale nie miałam siły go zmontować, więc stwierdziłam, że nagram szybko Q&A, tak żeby nie zostawiać Was bez filmu. Pytanka zadawaliście standardowo na Instagramie. To będzie taki spontaniczny, luźny film, także róbcie herbatkę, kawkę i zapraszam Was do oglądania. Ja, słuchajcie, te pytania dopiero teraz w ogóle przeglądam. Czy będą vlogmasy? Na pewno będą, chociaż na pewno nie będziemy też mieli takiej napinki, że codziennie. Myślę, że to byłoby niemożliwe do zrobienia w obecnej naszej sytuacji, ale na pewno pojawią się vlogmasy. To w ogóle będą nasze takie, wiecie, wyjątkowe święta, bo pierwsze święta z Edziem rok temu Edzie był w szpitalu. Ostatnio właśnie wrzucałam Wam na Instagramie taki filmik, jak był taki malutki i po prostu ubeczałam się przy tym strasznie. <laughs> Także myślę, że ten grudzień w ogóle będzie dla nas taki wzruszający i nie mogę się doczekać. Uważasz, że da się tanio i ładnie ubrać? Fajne pytanie. Uważam, że da się tanio i ładnie ubrać, ale uważam, że jest to zdecydowanie trudniejsze niż jeszcze kilka lat temu. Po pierwsze z uwagi na to, że ciężko teraz jest na przykład znaleźć coś ładnego w second handzie i mam wrażenie, że po prostu są tam już same takie szmatki. Ciężko jest znaleźć jakieś takie rzeczy, czy fajne dżinsy, takie trochę vintage'owe, czy jakieś skóry, czy fajne swetry, sukienki. Kiedyś naprawdę tego sporo kupowałam. I pamiętam, że wszystkie w ogóle moje takie sukienki letnie, one były z second handów i były z fajnych tkanin i tak dalej, a teraz mam wrażenie, że ten poziom po prostu jest coraz słabszy. Wydaje mi się, że też ma na to wpływ to, że teraz bardzo popularne stały się takie vintage'owe sklepy i jednak ludzie kupują w second handach i sprzedają potem dalej, więc są zawsze na otwarciu, wiecie, wyszukują i po prostu nie ma już tych perełek. Kolejna rzecz to mam wrażenie, że diametralnie spadł poziom ciuchów w sieciówkach. I już abstrahując od tego, z czego te ciuchy są zrobione, bo jeżeli chodzi na przykład o swetry, to w sieciówce macie większość swetrów z akrylu, z poliestru. Składy to jest po prostu dramat, ale też szycie jest fatalne i też mam wrażenie, że kiedyś tak nie było. Pamiętam swoje dżinsy z Zary, chociaż akurat dżinsy z Zary uważam, że są super, ale kiedyś, słuchajcie, miałam jedne dżinsy z Zary chyba 4 lata. I ja, słuchajcie, pamiętam, jak miałam kilka takich swoich ulubionych ciuchów z sieciówek i naprawdę ja je miałam po kilka lat. Teraz nie zdarza mi się, szczerze mówiąc, albo coś się podrze, albo nitki wyjdą, albo coś tam się skulkuje. No po prostu myślę, że teraz na pewno jest to trudniejsze, ale nadal uważam, że oczywiście, że się da. Mamy teraz też naprawdę mnóstwo sklepów i ten rynek ciuchowy jest ogromny, więc myślę, że jak dobrze się poszuka, czy trafi się na jakąś wyprzedaż, to naprawdę można kupić rzeczy, które są i fajnej jakości, i są ładne, i są w normalnej cenie. Myślę, że jeżeli chodzi o tanie ubrania, takie wiecie, tanie, tanie, mam na myśli jakieś takie najtańsze sieciówki, no to Wydaje mi się, że też da się tam znaleźć coś, co nie będzie właśnie plastikiem i będzie spoko, ale na pewno jest to trochę trudniejsze i na pewno może ładnie da się ubrać, ale czy jakościowo i tanio, no to już myślę, że będzie trudniej. Myślę, że tanio i ładnie jak najbardziej, natomiast myślę, że tanio i dobrej jakości rzeczy, no to już z tym może być problem. Nie mówię, że nie jest to możliwe, bo oczywiście zdarza się, że się trafi na przykład, nie wiem, coś z wiskozy, co jest tanie, czy tam z bawełny, co jest tanie i tak dalej. Ja sama na przykład kupuję czasami Edziowi jakieś śpioszki w Sinsayu, które są bardzo tanie i są spoko jakości, są taką, wiecie, zwykłą, klasyczną bawełną, więc jakby no nie mówię, że nie, ale na pewno jest to trudne. Ja w ogóle, słuchajcie, jeszcze mówię trochę przez nos, bo nadal mam katar, ale dobrze się już czuję. Ile ważysz aktualnie, Ewa? Co jesz w ciągu dnia, że jesteś taka szczupła? Co jesz w ciągu dnia? Jakiś twój przykładowy jadłospis. Słuchajcie, jeżeli chodzi o taki odcinek, co jem w ciągu dnia, no to teraz mamy catering, ale w weekendy go nie mamy, więc być może dla Was taki odcinek nagram. Ja ostatnio na Instagramie się podzieliłam takimi swoimi, wiecie, zasadami, którymi się kieruję, jeżeli chodzi o odżywianie. Mogę Wam je powiedzieć, ale od razu chcę zaznaczyć. Nie mówię, że to jest super metoda, nie jestem lekarzem, nie jestem dietetykiem i tak dalej. Jedni powiedzą, że to niezdrowo, drudzy, że zdrowo. Niech każdy je tak jak chce i robi tak jak uważa. Ja się tak dobrze czuję. Jestem zdrowa, robię badania regularnie, ale no totalnie nie czuję się osobą kompetentną, żeby tutaj doradzać w tej kwestii, ale mogę Wam powiedzieć, co ja robię i co się u mnie sprawdza. Ja już od naprawdę bardzo długiego czasu przestrzegam takich kilku swoich zasad żywieniowych. Po pierwsze, po prostu nie przejadam się 5 posiłkami. Uważam, że jedzenie 5 posiłków dziennie to jest po prostu za dużo. Ja jak jadłam 5 posiłków dziennie, bo był taki moment w moim życiu, to czułam się źle, przytyłam i po prostu uważam, że te 5 posiłków dziennie to jest strasznie dużo i te przerwy wtedy między tymi posiłkami są bardzo krótkie. Ja jem 2 posiłki dziennie, czasami 3, to też zależy od sytuacji dnia i tak dalej. W przerwie między posiłkami piję wyłącznie wodę, herbatę, rumianek, czarną kawę. Nie jem w ogóle jedzenia, które jest przetworzone. Naprawdę zdarza mi się to bardzo sporadycznie, bardzo sporadycznie. Jak już mam ochotę zjeść coś w stylu czekolada, pizza i tak dalej, to zawsze wybieram rzeczy, które są po prostu dobrej jakości i właśnie nie są przetworzoną żywnością. Takiej przetworzonej, gotowej żywności w ogóle nie jadam. Piję około 3 litrów wody dziennie, to też zależy od mojego dnia. Czasami piję 4, jak mam bardzo aktywny dzień, dużo robię, jeszcze raz zrobię trening, ale minimum te 2-3 litry wody dziennie. Nie jadam śniadań, robię okna żywieniowe. Nie robię tego jakoś bardzo precyzyjnie, w sensie, wiecie, nie wyliczam sobie dokładnie tego, że o, muszę zjeść za, nie wiem, tam 15 minut, ale mniej więcej tak to u mnie wygląda, bo ja po prostu nie jadam śniadań. Ja pierwszy posiłek jadam około godziny 13. Ale na przykład dzisiaj zjadłam, bo jadłam z Edziem kaszkę manną, bo miałam ochotę, więc też to jest u mnie takie, wiecie, no nie jest takie zero-jedynkowe, o. Co tam jeszcze takiego ja robię?
No na pewno jeżeli chcemy powalczyć o naszą sylwetkę, no to musimy albo w ogóle odpuścić, albo mocno ograniczyć alkohol, bo alkohol naprawdę powoduje, że po pierwsze puchniemy, po drugie chce nam się potem jeść albo tego samego dnia, albo następnego dnia. No i ja w swojej diecie również jem mało węglowodanów. Nie to, że w ogóle ich nie jem, bo jem je, ale raczej jem ich mniej niż więcej. Głównie moja dieta to jest białko i tłuszcze, a te węgle to jest gdzieś tak obok. Był taki moment, że w ogóle nie jadłam węglowodanów, jak miałam insulinooporność, zrezygnowałam w ogóle z węglowodanów, ale teraz stawiam bardziej na taki balans. W ogóle myślę, że to jest naprawdę klucz do sukcesu, jeżeli chodzi o zdrową relację z jedzeniem. Balans po prostu. Jeżeli mam ochotę zjeść coś kalorycznego, tłustego i tak dalej, jem to. Pozwalam sobie po prostu na to i słucham swojego organizmu. Ostatnio w ogóle zrobiłam sobie taki test, że na przykład nie jadłam przez jakiś czas mięsa, potem jadłam dużo glutenu i węgli, bo chciałam zobaczyć, jak się będę czuła i dzięki temu sama mogę ocenić, po czym ja się czuję dobrze. Nie jestem absolutnie zwolenniczką żadnych takich diet, wiecie, nawet teraz mi żadna do głowy nie przychodzi, no ale nie jestem po prostu zwolenniczką diet. Uważam, że trzeba sobie wypracować fajną, zdrową relację z jedzeniem, słuchać swojego organizmu i pamiętać o tym, że to, że innym coś służy, to nie znaczy, że nam to będzie służyć, także myślę, że to jest właśnie najważniejsze. Ja na przykład po prostu wiem, że jak jem mniej węgli, to się lepiej czuję, mam więcej energii i tak dalej, nie chodzę ciągle głodna. Jak zaczynam jeść dużo węgli, to robię się non stop głodna, mam mniej energii i ogólnie nie służy mi to w dużych ilościach, tak samo jak mega nie służy mi gluten i powiem Wam, że ostatnio zrobiłam właśnie taki sprawdzian i mega mnie wysypuje. Po prostu w moment, jak tylko pojem sobie troszkę więcej, nie mówię, że jak zjem trochę, ale jak wiecie, przesadzę, to momentalnie stan mojej skóry jest po prostu pogorszony i to tak wiecie, hardkorowo. Dostaję od Was naprawdę dużo komplementów, jeżeli chodzi o moją figurę, za co Wam bardzo dziękuję, szczególnie teraz, gdy to nie jest moja wymarzona forma i bardzo miło mi, tak wiecie, czuję się taka podbudowana, jak sobie to <laughs> przeczytam, także dzięki. Ale powiem Wam, że kurde, no ciężko mi jest wrócić do tej formy po ciąży, w sensie wagowo, no to już ważę tyle samo, co ważyłam, ale po prostu to ciało jest zupełnie inne i to jest kwestia też tego, że ja po prostu nie ćwiczę tak dużo. Teraz wprowadziłam sobie takie małe aktywności i sobie trochę ćwiczę, ale to nie jest jakieś, wiecie, hardkorowe treningi, także nie wiem, może kiedyś wrócę do takich regularnych ćwiczeń, jakiejś siłowni czy coś. Mam taką nadzieję. Kto usypia Edzie na drzemki i na noc? Jakie macie sposoby? Na drzemki w ciągu dnia no to razem, w zależności od tego, co kto robi w domu i tak dalej. A jeżeli chodzi o sen nocny, to głównie ja usypiam Edzia.
Razem zawsze z Yurim go kąpiemy i sobie zaczynamy taką naszą rutynkę razem, a potem już ja go usypiam i jakie mamy sposoby. Teraz Edzio w ogóle lubi bardzo leżeć tak na moich kolankach i sobie zasypia na moich kolankach, ale generalnie powiem Wam, że u nas to się zmienia. Na pewno jednym z takich sposobów, który uważam, że jest fajny i się sprawdza, to to, że my od samego początku mówimy Edziowi takie słowa klucz na dobranoc i mówimy do niego dosłownie 3 słowa, może nie 3, może więcej. Dobranoc, Edziu, jesteś wyjątkowy, kocham Cię. I my to mówimy, odkąd on się urodził. <laughs> Także on jak słyszy te słowa, to jakby automatycznie wie, że to jest już ten czas jego na sen nocny. Zawsze też mu czytam bajeczkę. Mówię z pamięci właściwie, bo już się nauczyłam kilku na pamięć. Jego ulubiona bajka to jest bezapelacyjnie Kaczka Dziwaczka. Moja podobna, jak byłam mała, to też była ulubiona. Ja wielokrotnie to podkreślam, że ja tej naszej rutyny nocnej bardzo od początku pilnowałam. Po prostu chciałam, żeby on miał cały czas takie same powtarzalne rzeczy w tej rutynie i tak dalej. Natomiast wiadomo, życie weryfikuje i zdarzało nam się, że ta rutyna wyglądała zupełnie inaczej. Zdarzało nam się, że nie wiem, na przykład jak ząbki wychodziły, no to wiecie, no to zasypiał mi na rękach po prostu, bo potrzebował wtedy bliskości i uważam, że to też jest okej. Nie ma co też za wszelką cenę starać się, żeby wszystko było takie podręcznikowe. Ja na początku się tak starałam, a teraz myślę, że jeżeli chodzi o moje macierzyństwo, to bardzo tak wyluzowałam i myślę, że jest taka ogromna presja i czasami kobiety chcą po prostu być najlepszymi matkami na świecie, wręcz to jest po prostu jakiś taki konkurs w głowach kobiet, że będę najlepszą mamą i nie popełnię żadnego błędu i tak dalej i że strasznie taką dużą presję na siebie nakładamy, a tak naprawdę no to kurczę, no liczy się miłość, bliskość i oczywiście te wszystkie rzeczy, które możemy zrobić, żeby ułatwić sobie i dziecku życie, w stylu właśnie taka rutyna i tak dalej, są świetne, no ale myślę, że też warto pamiętać o tym, że to jest po prostu życie i się może wydarzyć wszystko i nasze dziecko może dzisiaj nie mieć ochoty na to. Jednego dnia będzie super jadło, drugiego dnia będzie słabo jadło, jednego dnia będą go bolały ząbki, a drugiego dnia brzuszek i nie mamy na to wszystko wpływu i po prostu trzeba jakoś tak, wydaje mi się. Ja tak ostatnio powiem Wam, że wyluzowałam i o wiele łatwiej mi jako mamie tak się właśnie żyje, jak takiej presji sobie nie nakładam, że musi być wszystko idealnie. Strasznie odbiegłam w ogóle od tego pytania, od drzemek po presję. Twoje marzenie torebkowe. Wiecie, że ja nie mam teraz takiego marzenia torebkowego? Naprawdę. Ja chyba w ogóle nigdy nie miałam czegoś takiego, że jakaś torebka takich, wiecie, marek premium jakoś bardzo mi się podobała i marzyłam po prostu o niej. Nie mam chyba takiego marzenia torebkowego. Mi się w ogóle bardzo mało torebek podoba. Powiem Wam, że ostatnio nawet chciałam sobie jakąś kupić i postawiłam na Lobosa, polską markę, bo naprawdę, jeżeli chodzi o torebki, to No jest kilka modeli, które mi się podobają, ale czy one mi się podobają aż tak bardzo, żeby wydać na nie tyle pieniędzy? Nie wiem. Zdecydowanie bardziej, jeżeli chodzi o takie właśnie marki premium, to bardziej mi się podobają ubrania i często podobają mi się bardzo drogie buty, ale jeżeli chodzi o torebki, to naprawdę nie wiem sama. Jeżeli miałabym teraz sobie jakąś kupić, naprawdę ostatnio nawet chciałam i się na żadną nie zdecydowałam, bo jakoś tak po prostu nie poczułam tego. Może muszę poczuć to. Pewnie tak będzie, że w końcu po prostu wejdę do sklepu, zobaczę i kupię, ale nie mam czegoś takiego absolutnie w ogóle, że to jest jakieś moje marzenie, mieć jakąś torebkę i tak dalej. Gdzie kupujesz ubrania? Masz swoje top sklepy? Jeżeli chodzi o sieciówki, no to najczęściej chyba jednak to jest Zara i Oysho i Massimo Dutti. Te trzy bym wymieniła. Co prawda bardzo rzadko zdarza mi się teraz kupić w Zarze coś innego niż jeansy albo ewentualnie ostatnio kupiłam sobie takie spódniczko, spodenki, coś takiego. Ja teraz w ogóle najwięcej to chodzę w naszych ciuchach Moodee, bo mamy już na tyle dużo tych ubrań, że nie mamy już tylko dresów, więc teraz w sumie najczęściej chodzę w Moodee. Całe wakacje praktycznie przechodziłam w naszych kompletach. Kupuję też ubrania w Massimo Dutti i w Kosie. Tam są fajne dla mnie basiki, dobrej jakości. Long sleeve'y, t-shirty, topy i tak dalej. I w ogóle bardzo lubię Massimo Dutti, bardzo mają fajną jakość. Co prawda uważam, że cena jest czasami grubo przesadzona. Ostatnio w ogóle spodobała mi się tam taka męska, skórzana koszula. No ale kosztowała 1500 zł. Stwierdziłam, że to jest trochę dużo, to jest jednak, słuchajcie, sieciówka. Okej, taka może trochę lepsza nadal sieciówka. Bardzo fajne rzeczy są w Kosie i kupuję sobie też tam wszystkie takie właśnie basiki w stylu t-shirty, long sleeve'y i tak dalej. Bardzo lubię też ubrania z Oysho. Bardzo w ogóle lubię z Oysho modal, ale powiem Wam teraz coś, bo bardzo chciałyśmy mieć modal w Moodee. Ja kocham po prostu te sety z modalu, one są niezwykle wygodne, przewiewne, komfortowe, no po prostu sztos. Naprawdę, uwielbiam w nich chodzić, ale niestety one się peelingują, czyli po jakimś czasie tkanina po prostu zaczyna się, wychodzą takie małe kuleczki i jak tak z bliska bardzo popatrzę, no to jest taki meszyk. No i zastanawiałam się, o co chodzi. Myślałam, że może po prostu jest to jednak jakość sieciówkowa. Natomiast zaczęłyśmy z Ewą robić research, ponieważ bardzo, bardzo chciałyśmy ten model znaleźć super jakości i zrobić z niego dresy w Moodee. I co się okazało? Nie jest to takie proste. Model jest w ogóle bardzo ciężko w Polsce dostać, no ale dowiedziałyśmy się również, że peelingowanie w modalu jest nieuniknione z uwagi na to, że jest to połączenie dwóch różnych włókien i zawsze któreś będzie się po prostu peelingowało szybciej. I stąd ten efekt właśnie takiego delikatnego zmechacenia w modalu. Także odpuściłyśmy, bo nasze ubrania mają być na lata, a nie na jeden sezon. No a tutaj byłoby to nieuniknione. Także widzicie, czasami nawet coś może być super jakości, bo ta tkanina jest świetnej jakości, jest w ogóle sama w sobie cudowna, no ale jednak ma taką właśnie wadę, że się peelinguje i absolutnie nie da się z tym zrobić po prostu nic. To tak samo, słuchajcie, jak wiskoza, która może się zaciągać, albo jest szereg naturalnych tkanin, które po prostu się będą gniotły I trzeba bardzo uważać z praniem. No tak to już bywa, dlatego warto zawsze zwracać na to uwagę, ale wracając, to lubię bardzo ubrania z Oysho. Naprawdę bardzo lubię ubrania z Oysho, uważam, że są bardzo ładne. Mam czasami zastrzeżenia co do jakości, nawet nie czasami, często, ale ja wychodzę z założenia, że jak kupuję coś w tej sieciówce, no to po pierwsze czytam skład, bo to nie jest tak, że w sieciówkach nie da się kupić nic, tylko tam jest sam plastik. Da się. Nawet słuchajcie, w Zarze możecie znaleźć swetry, które są ze spoko składami. Ja mam z H&M Premium mnóstwo swetrów, które mają super składy. Nawet jeżeli nie chcecie wydawać kasy na wełnę albo nie lubicie wełny, bo ona jest taka dosyć specyficzna w chwycie i ona może być dla Was drapiąca, możecie po prostu wybrać sweter bawełniany. Oczywiście jest ich bardzo mało w sieciówkach, bo większość to jednak jest ten poliester i akryl, ale jednak da się znaleźć fajnej jakości bawełniany sweter, który będzie mieć piękny warkoczowy splot i będzie wyglądać dobrze. Ja w ogóle Edziowi kupiłam super taki właśnie komplecik sweterkowy w taki piękny warkoczowy splot i on jest w 100% z bawełny. Także zawsze po prostu patrzcie na skład, zawsze. Bo to też nie jest tak, że ja teraz tutaj, wiecie, demonizuję te sieciówki, że nie wolno w nich kupować, bo ja sama w nich kupuję, no bo wiadomo, nie jestem w stanie teraz sobie całej mojej garderoby wymienić, tak żeby tylko na przykład mieć polskie marki. W sumie chciałabym, ale myślę, żeby mnie to sporo kosztowało i jednak o wiele większy wybór mam po prostu w sieciówkach i często jest tak, że ja sobie coś tam w głowie wymyślę, jakąś stylizację, no i tylko w Zarze na przykład mam taką rzecz, bo nigdzie indziej po prostu nie mogę tego znaleźć. Więc jak najbardziej kupuję w sieciówkach, zazwyczaj właśnie jest to Zara, Oysho i H&M, no i Massimo Dutti i COS, jeżeli chodzi o basiki. Natomiast ja też lubię sobie wyszukiwać różnych rzeczy, takich mniej znanych marek, często sobie tam szperam na About You, na Zalando, na Modivo. Jak zmieniła się Wasza relacja, odkąd pracujecie z Asią? Jak zmieniła się nasza relacja? Wiecie co, mi się wydaje, że jeżeli chodzi o naszą pracę razem, to chyba nie wpłynęła ona... Znaczy, jeżeli jak już wpłynęła, to myślę, że pozytywnie, bo spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu, co jest super. Ja w ogóle mam z Asią tak, że naprawdę my po prostu jesteśmy jak jedność. No autentycznie, jesteśmy jak jeden organizm w dwóch ciałach. My się rozumiemy bez słów, my naprawdę bardzo często myślimy to samo, mówimy to samo, chcemy zrobić to samo, ubieramy się tak samo, podoba nam się to samo. Naprawdę, jesteśmy po prostu bardzo, bardzo takie połączone ze sobą. Także my się świetnie dogadujemy i myślę, że to, że zaczęłyśmy razem pracować, to tylko wzmocniło naszą relację. Ja ostatnio w ogóle to analizowałam, że ja ogólnie pracuję z ludźmi, których bardzo lubię i ze wszystkimi osobami, z którymi współpracuję, łączy mnie też taka relacja na stopy takiej koleżeńskiej, przyjacielskiej i uważam, że to jest super i jak najbardziej uważam, że warto pracować ze swoimi bliskimi. Oczywiście, jeżeli jesteśmy szczerzy, nie boimy się sobie powiedzieć o wszystkich rzeczach, bo wiadomo, że to chyba to jest najtrudniejsze właśnie, takie szczere rozmowy na temat pieniędzy, czy zwracania uwagi na coś i tak dalej, ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o mnie i Asię, to Potrafimy być bardzo szczere wobec siebie i raczej nie mamy takich, wiecie, jakichś tematów tabu, także nam się super razem pracuje i jak już miało to jakkolwiek wpłynąć na naszą relację, to myślę, że bardziej pozytywnie, no bo więcej razem doświadczamy i tak dalej, osiągamy wspólne sukcesy, więc na pewno to też bardziej tak buduje naszą więź, naszą relację. Kogo najbardziej brakuje Ci w życiu? Dziadka. Dziadka Edzia. Dziadek był naprawdę cudownym człowiekiem. No, dziadka mi bardzo brakuje w życiu. Czy boisz się o przyszłość waszą jedzie? Zmiany klimatyczne, wojna, ataki terrorystyczne. Ja naprawdę uczę się tego cały czas, ale myślę, że dobrze mi idzie. Ja w ogóle nie myślę w taki sposób. Absolutnie nie zadręczam się rzeczami, na które nie mam wpływu. Nie boję się żyć, bo to, że ja teraz bym siedziała i się zastanawiała, czy będzie wojna, to nic nie zmieni. Ja i moje myślenie nic nie zmienią, tylko po prostu ja będę smutna, nieskupiona absolutnie na tym, co jest tu i teraz. Ja uważam, że trzeba żyć tu i teraz. Cieszyć się, doceniać każdą chwilę tu i teraz. Nie skupiać się na tym, co będzie za 10 lat. Nie mam pojęcia, co będzie za 10 lat. A jak właśnie nawet będzie ta wojna za 10 lat, to traciłabym teraz czas na to, że o tym myślałam. I tak z tym nic nie zrobię. Więc nie boję się. Absolutnie się nie boję. Ja w ogóle pozytywnie staram się myśleć i zawsze staram się myśleć pozytywnie i z taką chęcią i radością chcę iść przez życie zawsze i nie myślę o tym i się nie boję. Myślę, że zamiast bać się o przyszłość, to trzeba cieszyć się i doceniać tym, co się dzieje teraz. I naprawdę, słuchajcie, media nas zasypują negatywnymi informacjami na każdym kroku. Nawet czasami jak jadę samochodem i włączę radio i są wiadomości, to na, nie wiem, powiedzmy tam 10 tematów, które są w wiadomościach, 9 jest negatywnych i jedno jest pozytywne. Oczywiście wojna i tak dalej, no jest mega mi przykro z tego powodu, że to się dzieje, jest bardzo mi jest szkoda tych ludzi i tak dalej, natomiast ja też po prostu wiem, że gdybym ja tym wszystkim tak żyła i to wszystko oglądała i chłonęła te wszystkie informacje, to by ogromnie negatywnie wpływało na moją psychikę, na mój nastrój i tak dalej. A ja chcę być szczęśliwym człowiekiem, chcę mojemu dziecku przekazywać pozytywne emocje, więc nie dostarczam sobie po prostu tak dużo tych negatywnych treści. I jeżeli właśnie jesteście takimi osobami, które się bardzo przejmują i tak dalej, to też Wam polecam po prostu aż tak bardzo no nie siedzieć w tym wszystkim, co się złe dzieje na świecie, bo niestety na świecie dzieje się w cholerę złego. Więc jak jesteście takimi właśnie osobami, które są wrażliwe, to po prostu ja polecam Wam odciąć te negatywne informacje albo do minimum je po prostu ograniczyć. Kiedy zaczęliście wychodzić na miasto, na przykład restaurację z Edziem, ile miał miesięcy? Bardzo szybko. Bardzo, bardzo szybko. My w ogóle Edzia... Zapytaliśmy się tylko pani doktor. Pani doktor nam powiedziała, że na spacer możemy z nim już wyjść Po kilku dniach. Była wtedy zima i pamiętam, że wyszliśmy na ten pierwszy spacer też dosyć szybko, nawet chyba nagraliśmy z tego film. I do restauracji też. Nie pamiętam już tak, słuchajcie, dokładnie ile miał miesięcy, ale ja wiem, że ze dwa? Coś takiego, albo nawet może... Nie wiem. Nie wiem, w ogóle nie trzymaliśmy Edzia jakby pod kloszem. Do tej pory tak jest, że my go nie trzymamy pod kloszem. Tak samo nie wiem, jak nigdy go jakoś super ciepło nie przegrzewaliśmy, nie mieliśmy jakiejś takiej, wiecie, że czapeczka w lato i tak dalej. My tak w ogóle nie mieliśmy, jak byliśmy dziećmi, ani ja, ani Youri. Ja to w ogóle, mama mi opowiada, że chodziłam rozgogolona cały czas, bo nie chciałam się ubierać. Youri to w ogóle mu jest zawsze gorąco, zresztą Edek jest taki sam jak Youri. I powiem Wam, że Edzio dopiero teraz, a ma 10 miesięcy, dostał pierwszego kataru, który jeszcze nawet nie jest z przeziębienia, tylko od zębów. Także naprawdę ma super takie zdrowie. Nawet jak ja byłam przeziębiona, to on się nawet ode mnie nie zaraził. On w ogóle nie był nigdy przeziębiony, on nawet nigdy jeszcze gorączki, słuchajcie, nie miał. Także my bardzo szybko z nim wyszliśmy, on bardzo dużo podróżował, ma kontakt z kotami, z zarazkami i tak dalej i myślę, że jeżeli chodzi o to, w jaki sposób do tego podchodzimy, na pewno bardziej w tę taką stronę właśnie, żeby wiecie, no na luzie, słuchajcie, opowiem Wam anegdotkę. Opowiadała nam to chyba pani położna albo pani fizjoterapeutka, już nie pamiętam kto, że jej syn, że jechała autobusem ze swoim synem i się na coś zagapiła, a on trzymał w buzi tą poręcz, wiecie, co się trzymasz. No to wyobraź sobie, ile tam jest zarazków. I temu dziecku nic nie było. <laughs> Albo jeszcze ktoś nam opowiadał, że dziecko lizało koła od wózka. <laughs> To już tak samo hardcore. Także no, zdarzają się też takie rzeczy i jakoś my tak do tego podchodziliśmy, że po prostu chcemy z Edziem wychodzić, bo no my też bardzo lubimy wychodzić. Nie chcieliśmy też, żeby on był na przykład tylko w domu, żeby nikt go nie dotykał, żeby nikt do niego nie przychodził. Jedyne co, to na początku ograniczyliśmy kontakty z innymi dziećmi. Takie też mieliśmy w ogóle zalecenie od lekarza, że przez te pierwsze, nie pamiętam już ile czasu, ale żeby on nie miał za bardzo styczności, takiej bliskiej oczywiście, z innymi dziećmi. No i to chyba tyle. A do restauracji to bardzo szybko poszliśmy razem. Nawet pamiętam gdzie, do Paradiso w fabryce Norblina. Czy zastanawiacie się nad oddaniem Edwarda do żłobka? No, zastanawiamy się. Powiem Wam, że tak jak wcześniej byłam bardziej na nie, to teraz chyba Tati mi tak odczarowała i Oluś i Łukasz odczarowali mi ten żłobek, bo widzę, jak w ogóle Olusiowi się podoba w tym żłobku, jak się super rozwinął. Dużo też właśnie z Tati o tym rozmawiam i podpytuję ją, jak u nich to wygląda i oni mi totalnie odczarowali żłobek, także myślę, że będziemy chcieli, żeby Edzio poszedł do żłobka. Na pewno też dla nas to będzie ogromne ułatwienie, jeżeli chodzi o naszą pracę, bo Edzio jest teraz już na tym etapie, że naprawdę trzeba mieć oczy dookoła głowy i no wiadomo, że im Edzio jest starszy, tym jest trudniej. Teraz naprawdę dużo nam pomaga babcia Halinka, za co jesteśmy jej bardzo, bardzo wdzięczni. Nawet teraz właśnie babcia Halinka jest na dole z Edziem, ale myślę, że żłobek to jest naprawdę dobry pomysł.
Zauważyłam po prostu, że wszystkie dzieci, które znam, które chodziły do żłobka, bardzo fajnie się rozwijały. Ponieważ no wiadomo, są tam inne dzieci. Kiedyś bym Wam powiedziała, że raczej nie planujemy, nawet chyba mówiłam tak, bo jakieś pytanie już się gdzieś tam pojawiało. A teraz myślę, że się na to zdecydujemy. No zobaczymy, jeszcze mamy na to czas, więc jeszcze o tym tak nie myślimy, ale jestem teraz bardziej na tak niż na nie. Możecie dziewczyny napisać w komentarzu, jak to było u Was i czy Wasze dzieci chodziły do żłobka i czy to była według Was dobra decyzja. Może ktoś się też zainspiruje historiami. Czy jesteś obecnie szczęśliwa? Jestem bardzo szczęśliwa. Naprawdę bardzo szczęśliwa. Co robicie, że Edziu tak chętnie wszystko zjada? Chyba nic nie robimy po prostu. No nie będę Was czarować, że mam jakieś specjalne metody. On po prostu lubi jeść. On chyba ma to po Jurim i po mnie, bo ja też bardzo zawsze lubiłam jeść i byłam dzieckiem, które wszystko jadło. Więc nie wiem, po prostu on naprawdę lubi jeść, od zawsze miał bardzo duży apetyt. Podchodzimy na luzie do tego też, nie zmuszamy go nigdy do jedzenia, jak nie chce, to trudno. I w ogóle ja podeszłam do tego rozszerzenia diety bardzo na luzie. Przeczytałam wszystkie te książki, a potem stwierdziłam, że i tak będę to robiła na czuja, bo po prostu czasami ciężko było robić to wszystko tak jak w tych książkach. Też każdy ma inną sytuację i wydaje mi się, że te wszystkie metody, sposoby i rady trzeba trochę dostosować do tego, jaką mamy sytuację w domu. Mam tu jeszcze, słuchajcie, drugie pytanie o moje włosy. Czego używam do włosów, że piękne włosy? Ja po prostu przestałam włosy farbować. To są moje naturalne włosy. Mam jeszcze pewnie gdzieś tam tutaj na końcach troszeczkę ciemniejsza, bo to jest farba. Natomiast tutaj wszystko to są moje naturalne włosy. Łącznie z kilkoma siwymi. I po prostu nie prostuję, nie farbuję, odżyły, odrosły, no i tyle. A jeżeli chodzi o pielęgnację, używam naprawdę od Kerastase po Holify. Tutaj nie mam nic takiego, że Wam powiem, że to dokładnie ten szampon powoduje, że te włosy są takie. Dzisiaj na przykład w ogóle umyłam sobie szamponem i odżywką z Anwen, tak? Ta firma się nazywa Anwen. Mam nadzieję, że nie przekręciłam i w ogóle super też po niej mam efekt. Także pielęgnacja, suplementy, nie farbowanie, ale wiecie co myślę? Myślę, że głównie to po prostu jest to, że ja te włosy przestałam farbować. Naprawdę. Bardzo dużo mi ich wypadło. Słuchajcie, mi nadal one tak wypadają po ciąży, że to jest masakra. Bardzo. Ja mam w ogóle połowę włosów mniej niż miałam. Wiem, że może bardzo tego nie widać, bo ja mam bardzo dużo włosów, ale no masakrycznie mi lecą i z tym wydaje mi się, że chyba nic nie zrobię, muszę przeczekać. No ale faktycznie odżyły i są w super kondycji i to po prostu jest zasługa tego, że nic z nimi nie robię. <laughs> Także tak, dobra, kochani, kończę. Totalnie różne Q&A, takie mega proste pytanka, bez żadnych trudnych tematów i tak dalej, ale mam nadzieję, że miło Wam się słuchało i oglądało. A my się teraz zbieramy i lecimy na obiad do Wirci i do dzieciaków i spędzimy sobie jeszcze dzisiaj fajną taką niedzielkę, taką rodzinną też. Dobra, buzieczki. Bardzo Wam dziękuję, całuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!